Hej, tutaj Kubalan Paladyn oraz...
Yy, Vegath sześćdziesiąt siedem.
Dobra, no to zaczynamy nasz, jakby to powiedzieć.
Poradnikowy... Ha, ha, ha.
Jak coś zbudować, o, <laughs> nazwiemy ten cykl. Dobra.
E, to jest pułapka na potwory.
No.
E, za chwilę pokażemy wam, jak to zbudować. Najpierw jak działa. Wystarczy, że potwora zagonimy do środka.
Na, przy, na przykład jak jest on po drugiej stronie, a my, te, a my po drugiej stronie tych drzwi i on przejdzie przez to, to wejdzie w to, zamkną się wszystkie drzwi, potwory nie umieją otwierać drzwi i się udusi w tej wodzie.
Idzie do nas? Tak.
Bardzo prosta i po prostu najlepsze wykonanie. Jak coś Vegath robi, to jest najlepsze.
Dobrze, gramy. Gramy na Too Many Items, więc pokażę wam, jak to zrobić. Wybieramy byle jaki klocek, może być trawa, drzwi, tu są, i płytkę naciskową.
Oczywiście drewnianą, czy kamienną też może być.
Nie musi być, obojętnie jaka.
Okej.
Robimy na trzy, dwa rąbiemy, kładziemy płytkę i robimy tak z boku, żeby się zamykało.
Mhm.
I mamy... Co się dzieje?
To drzwi od złej strony zrobiłeś.
No.
<laughs>
Co jest? O. I działa.
Teraz wystarczy tam trochę wody.
I tu wystarczy wodę. Pokażę wam wodę.
Mhm.
Tutaj. Potwór idzie już. Nie, i nie, y, chciałbym was zapewnić, że nie próbowałem tego z żelaznymi drzwiami.
I dead. No, bo, bo by się nie, nie miałby szans wyjść.
No.
Nawet my. Hmm. Możemy wam to potem zaprezentować. Dobra, ale teraz jest noc, to chwila przerwy. Dobra, wracamy do was. Zrobiliśmy z żelaznymi drzwiami.
Jak y, przetestowaliśmy je i działają, jak widzimy.
No po prostu teraz się nie da wyjść.
Nikt.
Stąd nie wyjdzie. Chyba że górą, ale hmm, kto, a kto ma modę na latanie? Chyba tylko my. <laughs> No dobra. No to co?
Dobrze, teraz jeszcze z wodą, ale to nie trzeba wam pokazywać, bo to
Ty... Dobra, na, na następnym odcinku pokażemy wam jeszcze coś ciekawszego. No, to pa.